tvPodkarpacie.pl.
Hala Zespołu Szkół nr 3 była areną debiutu młodych piłkarzy z Akademii Piłkarskiej Przedszkolaka Ekoball i Szkółki Piłkarskiej Beniaminek z Krosna. Zawodnicy rozpoczynający przygodę ze sportem rozegrali swój pierwszy mecz.
Jest to dla nich pierwszy mecz w życiu, zarówno dla chłopaków z Sanoka, jak i Krosna. Odkąd ogłosiliśmy im, że taki mecz dojdzie, prawda, do skutku, to żyli tym meczem, żyją dzisiaj, zresztą widać, prawda, ich radość z każdej strzelonej bramki i z każdej akcji. Także piękna sprawa, że jest tylu młodych dzieciaczków garnących się do sportu, do piłki i widać, że właśnie praca z tymi dziećmi ma sens, że chcą przede wszystkim sami bez jakiegoś przymusu walczyć, prawda, z rówieśnikami, ćwiczyć, trenować i bawić się przede wszystkim.
Poczynaniom młodych adeptów piłki nożnej przyglądała się liczna grupa kibiców. Rodzice wspierali swoje pociechy, dla których udział w spotkaniu był nie lada przeżyciem.
No, najbardziej lubię piłkę nożną. I też narty.
Udało ci się strzelić kilka bramek?
Tak, jedną.
No jak ty to robisz?
Ja po prostu idę sam na sam i strzelam. Że się broni, strzela gole. No i że się zdobywa na niej kasę jeszcze.
Można strzelać gole, co jeszcze można robić?
Podawać.
Dzisiaj udało ci się strzelić gola?
Nie, ale podaję.
Jak strzelać gole?
Trzeba użyć... Nogi trzeba użyć, żeby strzelić w piłce nożnej. Z mojej drużyny połowy strzeliłem.
Można jeździć na turnieje. Można po prostu dużo się nauczyć.
A powiedz mi, jak ci się podoba na tym turnieju dzisiaj w Sanoku?
Bardzo. Szczególnie mi się podoba, że wygrywamy.
Po każdym golu następowała eksplozja spontanicznej radości. Nie zabrakło także emocji związanych z konkursem rzutów karnych. Każdy uczestnik mógł liczyć na poczęstunek. Wszyscy otrzymali pamiątkowe dyplomy. Kto wie, czy za kilkanaście lat nie będziemy podziwiać tych maluchów na międzynarodowych arenach. Być może wśród debiutujących dziś przedszkolaków są następcy Leo Messiego.
Fundacja Promocji Sportu Ekoball już na tą chwilę zrzesza ponad 400-osobową grupę dzieci i młodzieży.
I coraz, prawda, młodsi garną się do tego. Mamy telefony, prawda, od dzieci 2-3-letnich, którzy już chcą te swoje właśnie pociechy posyłać na zajęcia. I to nas cieszy. Myślę, że wyniki przyjdą, prawda, w przyszłości, że za 10, za 12 lat będziemy mieli naprawdę tutaj chłopaków, o których będzie głośno w świecie. Zresztą ich umiejętności niemałe są widoczne dzisiaj.
Wynik meczu był oczywiście sprawą drugorzędną.
Eko! Jedyneczki.
tvPodkarpacie.pl.